Taki samochód mamy do zaoferowania, do sprzedaży. Na prośbę obecnego właściciela nagrywam ten film. Samochód znam od kilku ładnych lat, modyfikowany, naprawiany u mnie. Historię napraw i modyfikacji udostępnię do wglądu. Może uda się wstawić link do filmu, jeżeli nie, to na pewno gdzieś tam z boku przykleję link, żeby można było sobie zajrzeć w całą szeroką historię modyfikacji tego samochodu. Samochód w całym swoim życiu obecnie ma drugiego właściciela, kupiony przez pierwszego właściciela w polskim salonie. No i tyle. Co było modyfikowane, jakimi technologiami, jakimi materiałami, będzie można zobaczyć na załączonym linku. Obecnie samochód prezentuje się tak, a nie inaczej. Opony teraz są na nim prawie nowe, kupione jako nowe, przejechane parę kilometrów na tych oponach. Jeżeli ktoś szuka samochodu takiego wycieczkowego, to jest to bardzo dobra sztuka. No nie będę tutaj szczegółowo go zachwalał, bo na pewno każdy zainteresowany zapyta o to, co konkretnie kogo interesuje, i wtedy będziemy mogli pokazywać jakieś tam głębsze szczegóły. Obecnie silnik 4.2 uturbiony, skrzynia od 60 manualna z gniazdem na PTO, <clears throat> blokada w przednim moście, oczywiście. No i tutaj muszę się zastanowić, bo nie pamiętam, czy to było ARB, Ale na pewno był to konkretny produkt, bo osoba, która ten samochód modyfikowała, nie oszczędzała tutaj absolutnie na niczym. W samochodzie cała masa fajnych przydasiek, które też będzie można zobaczyć tam pod linkiem, jak one były budowane, z czego. Samochód wyciszony, też tak bez oszczędzania. No i tyle. Jeżeli będą jakieś pytania, to proszę się kontaktować. Myślę, że link, który załączę, który będzie pokazywał, co w samochodzie było zrobione i jak, wyczerpie bardzo dużo kwestii, o które ktoś mógłby zapytać. Rama w samochodzie jest ocynkowana, zregenerowana i ocynkowana, zregenerowana w 100% zgodnie z technologią fabryczną, czyli nic nie jest ordynarnie spawane na kant, jakoś tam cholera, jak to się dzisiaj widuje, tylko jest to zrobione w taki sposób, że pomiędzy tą ramą a ramą, która jest jeszcze za drzwiami fabryki, tak, jeżeli mogę tak powiedzieć, nawet wprawne oko nie zauważy różnicy. Czyli tak jak być powinno. No, zawieszenie podniesione o 2 cale Dobinson, też z uwzględnieniem większego ciężaru. Przedmiotem sprzedaży jest samochód oprócz bagażnika i tego, co na bagażniku się znajduje. Gdyby były pytania, to proszę o kontakt i tyle.